Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kursu programowania w języku C plus plus. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować to, co robiliśmy poprzednio, czyli będziemy kontynuować, kontynuować temat o bibliotecznej klasie string. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie takie kilka dość ważnych, kilka dość ważnych funkcji odnośnie właśnie tej naszej biblioteki string, które na, ten, na tym naszym poziomie podstawowym są nawet ważne i dość istotne. Także zapraszam do dalszej części tego odcinka. Ok, stwórzmy teraz sobie obiekt klasy string, czyli string, odwołanie się do klasy i nazwa tego naszego obiektu, na przykład string, na przykład film. Ok, i poprzez y, konstruktor przekażę sobie do tego mojego konstruktora na przykład mm, taki ciąg znaków jak najlepszy, tak przykładowo, film to awatar. I ok. I chciałbym teraz mm, dokopać się do jakiejś literki. Na przykład chciałbym sobie y, nie wyświetlać tego całego ciągu znaków, tylko chciałbym dobrać się do odpowiedniej literki. Mogę to zrobić w następujący sposób, czyli chciałbym sobie wyświetlić, czyli cout i teraz odwołanie się do naszego obiektu, czyli film, i w nawiasach kwadratowych muszę podać tak zwany indeks. Indeks na tego, tej naszej literki, którą chcemy akurat wyświetlić. I indeksowanie tego naszego ciągu znaków zaczynamy od zera, czyli pod indeksem zero stoi literka N. Przejdę jeszcze do nowej linii i spróbujmy sobie to wyświetlić. I tak jest. Widzimy, że pod indeksem zero jest literka N. Pod indeksem jeden jest literka A. Jest literka A. Tak jest. Pod indeksem jeden jest literka A. I tak po kolei lecimy do końca tego naszego, tego, tego naszego łańcucha znaków, tylko musimy pamiętać, pamiętać, że indeksowanie zaczynamy od zera. Czyli pod jedynką mamy A, a chciałbym sobie wyświetlić coś, literkę, która na przykład siedzi na pozycji na przykład dziesiątej. Czyli patrzymy, pod zero jest N, pod jeden jeden A, pod dwa J, pod trzy L, pod cztery E, pod pięć P, pod S, pod sześć S, pod siedem Z, pod osiem Y. Widzimy, że dziewiątka jest tutaj pusta i pod dziesiątką mamy F-a. Zobaczmy, czy F się wyświetli.
Tak jest. Widzimy właśnie, wyświetlił się F, czyli w taki sposób możemy również odwoływać się, znaczy odnosić się, wykopywać te nasze pojedyncze znaki, jeśli chodzi o y, nasz obiekt klasy string, o ten nasz łańcuch znaków. Ale okej, istnieje taka dość ciekawa funkcja, czyli zapiszę sobie cout, która będzie nam sprawdzała, czy na przykład dany obiekt, w, w tym wypadku nasz obiekt film, jest pusty, czyli na przykład nie posiada żadnego elementu, żadnego, mm, żadnego łańcucha znaków, nie ma nic, jest pusty, lub czy jest pełny. Oczywiście zapisuję cout i odwołuję się do mojego obiektu film i po kropce odwołuję się do takiej funkcji jak empty. Empty i nie, nie muszę nic przekazywać do tej mojej funkcji. Ta funkcja jest typu bool, czyli typu logicznego, który zwraca prawdę lub fałsz. Pamiętamy, pod jedynką mamy prawdę, a pod zero mamy fałsz. Zobaczmy, czy w tym wypadku nasz ciąg jest pusty, czy może pełny. Widzimy, wyskoczyło zero, czyli nasz, czyli ten nasz obiekt jest pełny, jest już zapełniony, nie jest pusty. Ok, ale jest też również taka dość ciekawa funkcja jak mm, substr. Zobaczmy, o co to chodzi, czyli film zapisuję i po kropce substring, czyli substr w skrócie. Nie muszę również nic przekazywać, znaczy muszę coś przekazać, ale to nie są już takie argumenty, tylko, tylko musimy coś specjalnego przekazać, a przekazujemy właśnie na samym początku musimy przekazać, od którego znaku chcemy, żeby ta nasza funkcja substr odczytała mm, dany znak, czyli ta funkcja substr służy do tego, żeby z tego naszego ciągu znaków, z tego naszego łańcucha wypisać jakiś pojedynczy, nie pojedynczy, tylko jak, jak, jakiś dany wyraz lub jakiś dany ciąg. Więc ja na przykład chciałbym sobie wyświetlić tylko i wyłącznie ten wyraz film. Więc jak pamiętamy, pod dziesiątką stoi F.
Czyli zapisuję na samym początku dziesiątkę, czyli chciałbym, żeby ta moja funkcja zaczęła wypisać, wypisywać dane od słówka dziesiątego, czyli od tego mojego, od tej mojej literki F. I ok, po przecinku podaję, ile tych literek ma nam wypisać, czyli widzimy F, I, L, M. Posiada tylko cztery literki, więc zapisuję cztery. Ok, sprawdźmy, co się teraz wyświetli. I tak jest. Widzimy, wyświetliła się, wyświetlił, wyświetlił nam się wyraz film. Czyli pierwszy, jako pierwszy argument podajemy, od którego indeksu chcemy, żeby nasza funkcja substring, czyli w skrócie substr, wypisywała nam ciąg znaków, a jako drugi argument po przecinku podajemy, ile tych literek ma nam wypisać, ile indeksów ma nam wypisać. Ok, istnieje jeszcze y, taka specjalna funkcja jak mm, mm, sub, jak y, length i ta, ta nasza funkcja właśnie zlicza nam, z ilu elementów składa się ten nasz ciąg znaków, więc zapiszmy sobie cout, czyli wyświetlamy, odwołujemy się do naszego obiektu film i po kropce zapisuję słówko length. Length. Ok, do tej funkcji nie będę nic zwracał, nie będę, nie będę przyjmował żadnych argumentów i może przejdę do nowej linii, żeby wszystko było dobrze widoczne. Ok, uruchomię mój program i widzimy, że nasz ciąg znaków, czyli najlepszy film to Avatar, składa się z dwudziestu czterech znaków. Ale film length, czyli ta moja funkcja length, to jest tylko jeden ze sposobów. Drugi sposób, żeby wyświetlić ten mój ilość moich, ilość z, z elementów, z których składa się ten mój ciąg znaków, może mm, służy również funkcja size, czyli zapisuję może cout, odwołanie się do mojego obiektu, czyli film kropka size. Również do tego nie będę musiał nic przenosić, żadnych argumentów przyjmować i przejdę do, do nowej linii. Ok, widzimy również dwadzieścia cztery. Czyli to są takie dwie, dwie metody, dwa sposoby, aby można było wyświetlić, z ilu elementów składa się nasz dany ciąg znaków. Ok. Powiedzmy sobie o kolejnej funkcji.
mm, jaką jest funkcja max size, czyli zapisuję cout, odwołanie się do mojego obiektu, czyli film, i po kropce zapisuję max podłoga size. Ok, czyli ile maksymalnie elementów może przyjąć mój obiekt film. Endline, przejście, przejście do nowej linii. I widzimy, że ten mój obiekt film może przyjąć naprawdę bardzo duże, bardzo dużą ilość tych znaków może posiadać, bo widzimy, że no naprawdę ta liczba jest spora. Czyli mm, ta funkcja max size pokazuje nam, ile może być maksymalnie elementów w tym naszym obiekcie. Ok, powiedzmy sobie o następnej funkcji, jaką jest funkcja resize, czyli zmiana, mm, zmiana długości naszego, naszego łańcucha znaków, czyli cout, zapisuję cout i odwołanie się do mojego obiektu, czyli film kropka resize. Resize i do, do tej mojej funkcji będę musiał przekazać pewien argument, ale jaki? Zaraz się o tym dowiemy. Czyli chciałbym w tym momencie skrócić, y, usunąć jakieś dane, jakiś, jakiś ciąg z tego mojego łańcucha znaków. I powiedzmy sobie, że na przykład mm, wpiszę sobie tutaj na przykład dziewiątkę, może nie ósemkę, ale dziewiątkę i w tym miejscu, podając dziewiątkę, mówimy funkcji resize, żeby odcięła od dziewiątki wzwyż. Czyli, czyli yy, to, co zostało przed dziewiątką, czyli od zera do dziewiątki zostaje, czyli zostanie nam ten napis, ten ciąg najlepszy, ale od dziewiątki wzwyż, czyli do końca, zostanie odcięta, hmm, odcięty ten nasz łańcuch. Ale zobaczmy, czy na pewno program się uruchomi. Widzimy, że w tym miejscu wyskakuje nam błąd. Ale dlaczego? Ponieważ nie możemy wyświetlać działania, które coś robi z tą naszą, z tym naszym obiektem, film, y, obiektem film. Więc usunę sobie to wyświetlenie cout i tego endline'a, ponieważ to jest wyrażenie, które zmienia nam, zmienia nam rozmiar tej naszej, tego naszego obiektu, więc nie możemy jej wyświetlić, a teraz możemy ją dopiero wyświetlić właśnie poprzez odwołanie się do mojej, mojego obiektu film.
Ok, zobaczmy, czy, na, czy nigdzie się nie pomyliłem. I zobaczcie, że został wyświetlony tylko i wyłącznie ten napis najlepszy. Czyli słówko resize służy do tego, aby zmieniać rozmiar naszego łańcucha znaków. W tym wypadku podaliśmy tylko jeden argument, ten mniejszy, i to jest dziewiątka. Czyli mówimy mu, może powtórzę się, ale, żeby, ale chciałbym, żeby wszystko było dobrze zapamiętane, czyli podajemy mu indeks dziewiątkę i od indeksu dziewięć do końca, do końca tego mojego łańcucha znaków treść, czyli ten łańcuch będzie usunięty od dziewiątki do końca tego łańcucha będzie usunięte to, co tam było. Zostanie tylko wyświetlone lub ogólnie zostanie tylko to, co było od zera, no w tym wypadku do dziewiątki, ale dziewiątka się nie wlicza, czyli do ósemki. Ok, ale możemy skracać nasz mm, łańcuch znaków, ale możemy go również powiększać i do tego również służy słówko resize. Skopiuję sobie to i wkleję poniżej, ale zamiast dziewiątki wpiszę sobie na przykład trzydziestkę. Mm, ok, ale w tym miejscu podam sobie również taki znacznik, który na przykład będzie mi mówił, gdzie się kończy ten mój, ten mój, ten mój, ten mój łańcuch znaków. Na przykład niech to będzie jakaś buźka, na przykład. A dlaczego tak to zrobiłem? Ponieważ rozszerzam ten mój, ten mój obiekt klasy string, bo na samym początku, jak pamiętamy, ten, ten mój film ma dwadzieścia cztery znaki, a chciałbym go rozszerzyć do trzydziestu. Więc od dwudziestu czterech do trzydziestu pomiędzy tymi indeksami pojawią się, pojawią się, pojawią się spacje. Więc w tym miejscu takim znaczkiem yy, mówimy sobie, gdzie się kończy akurat ten nasz łańcuch znaków. Więc uruchomię sobie program i widzimy, że ten nasz łańcuch znaków kończy, kończy się właśnie w tym momencie, ponieważ od samego początku, od samego początku programu do, do, tego, do tego znaku mm, znajduje się nasz obiekt, nasz łańcuch znaków już rozszerzony o nazwie film. W tym miejscu się kończy i pojawia się ten nasz znaczek. Dlatego sobie go tutaj daliśmy, żebyśmy mogli wiedzieć, gdzie akurat kończy się ten nasz łańcuch znaków. Ok, ale służy do, um, opowiedzmy sobie o takiej jeszcze jednej funkcji, jaką jest funkcja clear, czyli czyść.
Zapiszę sobie cout i również odwołam się do mojego obiektu, czyli film. Chcemy sobie go wyświetlić jeszcze raz. Ale przed tym użyję sobie funkcji clear, czyli film kropka clear. Nie będę musiał nic przekazywać do tego, do tej mojej funkcji clear, czyli clear oznacza czyść. Wyczyść mi ten mój łańcuch znaków. Wyczyść mi to, co on przyjmował, to, co zawierał w sobie, to, co miał. Ok, i widzimy, że już nie wyświetliło się tutaj nic. Może dodajmy sobie jeszcze taki znaczek, czy na pewno, czy aby na pewno. Ok. No i tak, widzimy. Ten mój string o nazwie film został wyczyszczony do zera. Bo widzimy, że pierwsze powinien pojawić się, powinna się pojawić długość, czyli ten mój string o nazwie film, a potem dopiero ten znacznik. A jako że w tym miejscu wyczyściliśmy sobie go, czyli użyliśmy funkcji clear, to nasza funkcja, nasz obiekt film jest pusty, tylko wyświetlił się ten nasz znaczek. Więc na sam koniec już użyjmy tej, użyjmy, użyjmy tej mojej funkcji empty i sprawdźmy, czy mój obiekt o nazwie film jest od teraz pusty. Sprawdźmy to. I widzimy, wyskoczyła jedynka, czyli prawda. Ten mój obiekt o nazwie film jest już pusty. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się spodobał. Mam nadzieję, że go rozumiesz i zapraszam Cię do następnego odcinka, który będzie już jutro o godzinie osiemnastej. Także do zobaczenia.